Jeśli myślisz, że bogactwo buduje się kawkami na wynos i promocjami w aplikacjach, to usiądź. Za chwilę zaboli. jeden. Zasada najpierw płać sobie, nie światu. Największa iluzja biednych polega na tym, że żyją jak lokaje własnych rachunków. Każda wypłata przychodzi, a oni od razu biegają jak przestraszone kaczki. Prąd, gaz, telefon, raty, kino, pizza. A potem dramat. Nie da się oszczędzać. Oczywiście, że się nie da, jeśli traktujesz własne oszczędności jak opcjonalny dodatek, a nie obowiązek. Bogaci robią odwrotnie. Najpierw płacą sobie, a dopiero potem reszcie świata. I nie, to nie jest magia. To zwykła dyscyplina. Ta nudna cecha, której nikt nie chce mieć. Wyobraź sobie, że odkładasz dziesięć procent zaraz po wypłacie. Nie czekasz na resztki. Tworzysz nawyk, dzięki któremu pieniądze zaczynają pracować, nawet gdy ty leniwie przewijasz social media. A kiedy ktoś mówi, nie mogę oszczędzać, muszę żyć. Powiedz mu, że życie jest tańsze, jeśli najpierw odkładasz. Bo kto nie płaci sobie, ten płaci wszystkim innym aż do śmierci. D W A. Zasada bogactwo buduje się powoli, ale rachunki rosną szybko. Ludzie kochają szybkie efekty. Szybkie diety, szybkie pieniądze, szybkie inwestycje. Problem w tym, że szybkie rzeczy kończą się szybkim rachunkiem i jeszcze szybszym rozczarowaniem. Stary milioner, taki jak ja, wie jedno. Prawdziwe oszczędzanie to proces, który wygląda nudniej niż czekanie na wyschnięcie farby, ale działa. Najpierw odkładasz mało, potem trochę więcej, a po paru latach patrzysz na swoje konto i mówisz, to ja to zrobiłem? Tymczasem przeciętny człowiek siedzi na TikToku, ogląda motywacyjne filmiki i myśli, że bogactwo przyjdzie samo. Nie przyjdzie. Bogactwo jest jak roślina. Rośnie, kiedy podlewasz. Rachunki są jak chwasty. Rosną same. Jeśli nie pilnujesz swoich pieniędzy, będą znikać szybciej niż znika twoja dieta po dwudziestej drugiej. Cierpliwość to najnudniejsza, ale najdroższa umiejętność w finansach. trzy. Zasada: nie kupuj rzeczy, by wyglądać bogato. Kupuj, by zostać bogatym. Ach, ten klasyk. Ludzie wydają pieniądze, których nie mają, na rzeczy, których nie potrzebują, by zaimponować ludziom, którzy mają to absolutnie gdzieś. To najtańsza droga do bycia elegancko spłukanym. Bogaci wiedzą jedno. Najdroższe rzeczy są te, które kupujesz dla wizerunku. Ten błyszczący telefon, który spłacasz przez dwa lata, nikogo nie obchodzi. Te markowe buty za pół wypłaty? Nikt nawet nie zauważy. A twój portfel? On zauważy i będzie płakał. Prawdziwe oszczędzanie zaczyna się wtedy, gdy kupujesz rzeczy, które działają, a nie świecą. Narzędzia, książki, kursy, aktywa. Wszystko, co generuje wartość, a nie lajki. Wiesz, dlaczego wyglądam na bogatego? Bo większości rzeczy nie muszę już kupować. Ludzie myślą, że luksus to złote zegarki. Luksus to spanie. Spokojnie, bo nie boisz się rachunku za prąd. Chcesz wyglądać bogato? Przestań udawać. Zacznij oszczędzać. cztery. Zasada. Twoje wydatki rosną szybciej niż twoja pensja, jeśli im pozwolisz.
Największy sabotażysta finansów? Nie inflacja, nie podatki, nie rząd. To twoje własne przyzwyczajenia. Ludzie dostają podwyżkę i zachowują się, jakby właśnie odziedziczyli pałac po bogatym wuju. Więcej zarabiają? Pac. Nowy telefon. Bum. Droższe jedzenie. Trzask. Większe mieszkanie, żeby żyć wygodniej. A potem płaczą, że dalej nie stać ich na oszczędzanie. Tymczasem bogaci robią coś kompletnie nienormalnego. Gdy ich pensja rośnie, ich styl życia rośnie wolniej. Albo wcale. To się nazywa opóźniona gratyfikacja, ale młodzi wolą mówić na to życie w smutku. Wiesz, co jest naprawdę smutne? Czterdziestolatek bez żadnych oszczędności, choć zarabia więcej niż kiedykolwiek. Jeśli wydajesz każdą złotówkę tylko dlatego, że możesz, zawsze będziesz biedny. Bogactwo nie przychodzi z wyższą pensją. Bogactwo przychodzi wtedy, gdy nie wydajesz wyższej pensji. pięć. Zasada: jeśli nie liczysz pieniędzy, pieniądze policzą ciebie. Najbardziej leniwa grupa na świecie? Ludzie, którzy mają wszystko w głowie. Słyszę to od lat. Kontroluję wydatki. Wiem, ile wydaję. Oczywiście, że wiesz. Do momentu, kiedy proszę cię, byś pokazał szczegóły. Wtedy nagle cisza. Prawda jest taka. Kto nie śledzi każdego złotego, ten nie ma pojęcia, jak bardzo przecieka mu portfel. Bogaci liczą wszystko. Rachunki, procenty, małe koszty, nawet głupie subskrypcje za piętnaście złotych miesięcznie, które są jak komary. Małe, ale irytująco liczne. Biedni? Biedni śledzą tylko promocje i liczą, że jakoś to będzie. Wiesz, co naprawdę zmienia życie? Nie milion na koncie, tylko moment, w którym siadasz raz w tygodniu, patrzysz w liczby i mówisz: aha, teraz wiem, gdzie uciekają pieniądze. Bo pieniądze nie lubią chaosu, a chaos to ulubiony styl życia biednych. sześć. Zasada: unikaj głupich długów, jakby to była zaraza. Jest dług dobry, taki, który zarabia, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi zna tylko ten drugi. Dług idiotyczny. Karty kredytowe, raty na nowe buty, pożyczki zero procent, które kosztują potem dwadzieścia procent. Chwilówki z procentem wyższym niż moje ego. Ludzie kochają zadłużać się na rzeczy, które tracą wartość szybciej niż lód w gorącej kawie. A potem dziwią się, że nie mogą oszczędzać. Bogaci mają jedną prostą zasadę. Dług to narzędzie, nie kołysanka. Jeśli bierzesz go tylko po to, by wyglądać na poziomie, to gratuluję. Właśnie kupiłeś sobie bilet do finansowego piekła. Chcesz prawdziwej wolności? Najpierw pozbądź się długów, które żywią się twoją pensją jak pasożyt. Spłacaj najdroższe w pierwszej kolejności, a potem nie bierz nowych, bo każdy dług to kajdanki. Jedni je zdejmują, inni tylko je polerują. siedem. Zasada. Twoje zachcianki mają większy budżet niż twoje cele.
Największy problem ludzi? Nie brak pieniędzy, brak priorytetów. Cele życiowe. Kupić mieszkanie, zbudować poduszkę finansową, odłożyć na emeryturę. Cele piękne, cele wzruszające, cele, które przegrywają z paczką chipsów, nową grą, kolacją, bo mam ochotę, czy impulsywnym zakupem na promocji, która jest promocją tylko w twojej głowie. Widziałem setki ludzi, którzy twierdzą, że chcą wolności finansowej, a potem wydają pieniądze szybciej niż są w stanie wymówić słowo promocja. Bogaci mają jedną przewagę. Wiedzą, że drobne zachcianki są jak małe przecieki w łodzi. Jedna kropla nie zatopi statku, ale tysiąc kropli już tak. Jeśli każda zachcianka ma dla ciebie większą wagę niż cel, to nawet milion nie uratuje twojego portfela. Bogactwo to nie magia. To codzienny wybór między chcę teraz, a chcę naprawdę. osiem. Zasada oszczędzanie jest nudne i właśnie dlatego działa. Ludzie szukają ekscytacji w finansach, chcą szybkich inwestycji, spektakularnych zwrotów, historii jak z filmów o wilku z Wall Street. Niestety, jedyne co naprawdę rośnie szybko, to twoje rozczarowanie po tym, jak straciłeś pieniądze na pewnym interesie kolegi. Stary milioner powie ci prawdę, której nie chcesz usłyszeć. Wszystko, co działa, jest nudne. Systematyczne odkładanie, budżetowanie, unikanie długów, inwestowanie małych kwot przez długi czas, zero fajerwerków, zero adrenaliny. I właśnie dlatego ludzie tego nie robią, bo to nie jest ekscytujące, tylko skuteczne. A wiesz, co jest naprawdę ekscytujące? Gdy pewnego dnia sprawdzasz swoje konto i widzisz kwotę, która wygląda, jakby należała do kogoś mądrzejszego niż ty. Fortuna kocha nudę, chaos kocha biednych, wybór należy do ciebie. dziewięć. Zasada. Jeśli twoje otoczenie jest biedne mentalnie, ty też będziesz. Pieniądze mają jednego wroga, którego ludzie panicznie ignorują – towarzystwo. Przebywanie z ludźmi, którzy mówią, po co oszczędzać, życie jest jedno, jest bardziej kosztowne niż kredyt hipoteczny. Bo ich filozofia zaczyna być twoją. Oni kupują wszystko impulsywnie, ty też zaczynasz. Oni mają długi? Nagle dług wydaje się normalny. Oni nie inwestują? Ty też odkładasz to na później. Tymczasem bogaci otaczają się ludźmi, którzy mówią o pomysłach, nie plotkach, o możliwościach, nie przeszkodach, o długoterminowych celach, nie weekendowych popijawach. Mentalność jest zaraźliwa, zarówno głupota, jak i mądrość. Chcesz się wzbogacić? Nie musisz od razu szukać milionerów. Wystarczy, że unikasz tych, którzy przegrywają z własnym portfelem każdego miesiąca. Bo jeśli siedzisz przy stole z ludźmi, którzy toną, nie licz, że ty zostaniesz suchy. dziesięć. Zasada. Jeśli nie planujesz swojego miesiąca, sklep.
Zaplanuję go za ciebie. Najgorsza taktyka finansowa świata? Zobaczę, jak wyjdzie. I zwykle wychodzi tak samo. Pusto. Ludzie wchodzą w nowy miesiąc jak turyści do obcego miasta. Bez mapy, bez planu, bez pojęcia, gdzie iść. A potem dziwią się, że lądują w najdroższych miejscach, najbardziej kuszących sklepach i najgłupszych wydatkach. Brak planu kosztuje więcej niż jakikolwiek błąd. Bogaci robią coś strasznie nudnego, czego większość nie potrafi. Planują. Budżet to nie więzienie. To jak lista instrukcji, dzięki której nie zrobisz z siebie finansowego klauna. Kiedy nie rozpisujesz miesiąca, to nie ty wydajesz pieniądze. To pieniądze wydają ciebie. Sklepy, reklamy, aplikacje, one wiedzą, jak cię złowić. A ty bez planu jesteś jak dziecko w sklepie z cukierkami. Kto nie planuje wydatków, ten planuje być biedny. Po prostu jeszcze o tym nie wie. jedenaście. Zasada. Twój czas jest cenniejszy niż twoje pieniądze, ale marnujesz jedno i drugie. Największy paradoks biednych polega na tym, że marnują czas, by zaoszczędzić grosze, a potem marnują pieniądze, by zaoszczędzić czas. Siedzą godzinami na porównywarkach, by znaleźć oszczędność trzech złotych. Ale kiedy mogą zrobić coś wartościowego, nauczyć się nowej umiejętności, poprawić zarobki, nauczyć się inwestowania, nagle nie mają czasu. Stary milioner zna prostą zasadę. Twój czas to waluta, która ma najwyższy możliwy kurs. Jeśli wymieniasz go na bzdury, zawsze przegrasz. Jeśli inwestujesz go w rozwój, zawsze wygrasz. Biedni nie rozumieją, że czas musi zarabiać. Bogaci nie rozumieją, jak można żyć inaczej. Jeśli spędzasz życie na drobnych oszczędnościach, a nie na budowaniu umiejętności, które przyniosą ci większe pieniądze, to nie masz strategii. Masz tylko przetrwanie. Pieniądze można odzyskać. Straconego czasu nigdy. dwanaście. Zasada: inwestowanie bez wiedzy to nie inwestowanie, to hazard w garniturze. Najgorszy rodzaj inwestora? Ten, który myśli, że jest mądry. Ludzie kochają inwestować w to, czego nie rozumieją. Krypto, bo rośnie, akcje, bo kolega kupił, projekty, bo wszyscy mówią. A potem przychodzą do mnie z miną zbitego psa i pytają, czemu stracili pieniądze. A ja im mówię, bo grałeś w kasynie, tylko stolik wyglądał poważniej. Bogaci inwestują w jedną rzecz najpierw. Wiedzę. Nudną, solidną, bezwzględną wiedzę. Jak działa rynek, jak działają procenty, jak działa ryzyko. Biedni szukają skrótów, bogaci szukają zasad. Jeśli nie jesteś w stanie wytłumaczyć, jak zarabia twoja inwestycja, to nie inwestujesz, tylko modlisz się, by rynek nie zauważył twojej ignorancji. Wiedza jest tania, głupota na rynku wyjątkowo droga. trzynaście. Zasada: bogactwo zaczyna się tam, gdzie kończą się wymówki. Oto najbardziej brutalna zasada ze wszystkich. Ludzie potrafią wymyślić tysiąc powodów, by nie oszczędzać. Za mało zarabiam, za dużo wydaję, teraz nie czas, zacznę od nowego roku. Życie jest jedno.
Wiesz, kto tak mówi? Ktoś, kto chce usprawiedliwić własne lenistwo. Bogaci wiedzą jedno. Każdy, absolutnie każdy, zaczyna od czegoś małego. Nikt nie budzi się milionerem. To wybór, który robisz codziennie. Albo robisz krok do przodu, albo opowiadasz bajki, czemu nie możesz. Największą różnicą między bogatymi a resztą nie są pieniądze. To brak wymówek. Wymówka nie da ci odsetek, nie zapłaci rachunków, nie zbuduje poduszki finansowej. Możesz mieć wymówki, możesz mieć bogactwo. Nigdy oba naraz. No i proszę, trzynaście brutalnych zasad, których większość i tak zignoruje, a potem będzie się dziwić, że ich portfel wygląda jak po napadzie. Jeśli któraś z tych zasad zabolała, to znak, że była właśnie dla ciebie.